Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was 25 stycznia, sobota, godziny poranne. Dzisiaj, w dzisiejszym vlogu zobaczycie załadunek pszenicy. Mam nadzieję, że to będzie kolejny ciekawy film. Zapraszam do oglądania.
Chodź. Ach. Do góry. Kurwa, gdzie ta zawleczka spadła? A zawleczki nie ma?
Haczyk trzeba włożyć.
Aha, hak tu jest, dobra. Myślałem, że jest tam koło tego.
Na odwrotnie.
A ty masz zawleczkę. I dzisiaj na waszych ekranach zobaczycie załadunek pszenicy. Będziemy ją sprzedawać. Aktualna cena na dzisiaj to 750 zł netto. Na Pomorzu dostałem wiadomości, że sprzedajecie po 800 zł. No w chwili obecnej są dwa statki w dwóch portach w Szczecinie, tak? Lub w Świnoujściu. W Szczecinie. Albo w Świnoujściu, teraz już nie jestem pewny. Oraz w Gdańsku, gdzie są aktualnie załadowane statki, dlatego ta pszenica teraz nieznacznie podskoczyła. I co? Część towaru wywieziemy i będziemy obserwować, jak będzie dalej się kształtować cena. Z rzepakiem trochę przegapiliśmy fajny moment. Na giełdzie ostro poleciał i niestety z rzepakiem jeszcze się wstrzymujemy, ale za to pszenica cały czas w chwili obecnej do góry, także łapie ona najwyższe teraz poziomy, jak zawsze to bywa w styczniu lub w lutym. Także zdecydowaliśmy się trochę towaru sprzedać.
Ej! A tu łożysko się sypie? Jest całe odkryte. Łożysko całe odkryte jest. W tamtą! I będziemy sobie zwalać węgiel. Także Boguś przywiózł węgiel i będziemy się szykować do załadunku pszenicy. W ostatnim czasie będzie dużo VAT-u do oddania, także żeby tego nie oddawać, trzeba będzie dokonać jakichś dużych zakupów. No czekaj, bo ja tu nie będę po oborniku jechał. Będziemy musieli dokonać zakupów, także przyszło mi na myśl, żeby wykonać już duży serwis w New Hollandzie, to znaczy ten serwis powinien być wykonany w zeszłym roku lub na przełomie tego. I co? Mam do was pytanie, czy jesteście w stanie polecić jakieś tam firmy, które mają fajne konkurencyjne ceny? Bo będę zamawiał no wszystko, kompletne oleje do hydrauliki, w hydraulice będzie w końcu olej wymieniony. No w silniku chcę też wszystkie filtry zamówić, nawet filtry kabinowe, także chcę wykonać gruby serwis na kilka tysięcy. Także będą mnie interesowały fajne ceny. A ktoś jest w stanie polecić jakiegoś sprzedawcę, dystrybutora, to jestem chętny do rozmowy, do zakupu.
Kontakt! Wyżej! I dobitać. Wyżej! Dobra! Na dół! Na dół! No! Pszenica idzie na konsumpcję. Parametry, analizę pokażę wam tutaj. Gdzieś tam wstawię zdjęcie. Idziemy zobaczyć, ile w ogóle mamy tego towaru. No daj łapę. No, ty to jesteś kumpel, co? I co młody, jak to tam wygląda? Co?
Jeden od góry było, nie?
Kurde, to dużo jest, co?
Pusto, nie?
Tak ile? 40 ton chyba będzie tylko, nie? Jak się kurzy, co? Jak w żniwa.
No super.
Będzie wiosłowania, nie? Potem. I co, nic ceny nie ma wyższej na nowy tydzień? Nic nie mówili? No a jest jakaś prognoza, czy nic nie chcą mówić?
A kto tam się coś mówi?
Nic nie chcą powiedzieć.
Ja bym wywiózł zboże,
A dwie HL-ki jeszcze zostawić?
ale resztę zostawił.
No chyba, że tak.
Teraz miesiąc czy dwa to będzie zastój, nie?
Co, nie ruszy się? No chyba, że będzie spadać.
Nie, no jak wszyscy nakupią, to już nie będą kupywać, nie?
No to w sumie lepiej teraz wywieźć, nie? Bo potem będzie problem, nie? W ogóle za jakąś cenę może sprzedać. No chyba, że nie ma tego towaru na rynku. Czekaj, a giełda już wystartowała, nie? Czy nie?
No
Co? To zobaczymy jaka, czekaj, zaraz wejdę. Czy pszenica do góry znowu, nie? 13:31 minus 2,5.
też jest notowanie. To jest notowanie.
193. Jest tu spadek, zobacz, teraz schodzi prawie pod 200. Czyli zaniczył.
196 było wcześniej, najwyżej chyba.
Prawie jak rzepak tutaj.
Francuzi płot odblokowali?
To wtedy trzeba te dwie przyczepy wywieźć, tam nie ma co tam srać się i czekać, nie? Rzepak 4,5 na minusie. Ja 401, niedługo poniżej 400 zajdzie. Masakra. Patrz, znowu jaki spadek, nie? Podeszło chwilę i walło na dół.
No bo było do 10, 410.
Ja pitole.
Teraz mamy 10 euro na dół.
Także widzicie na giełdzie rzepak leci znowu. Kurde, szkoda, że nie sprzedaliśmy jednego tira tego rzepaku. Ciekawe, jak będzie się kształtowała ta cena dalej. Ziarno drobne, ale fajnie, że złapało jakieś parametry.
Stary, oni będą gadać i gadać. Non stop. Nie słuchaj, rób swoje. A.